Cześć, witajcie, ja jestem Szymon, witam Was na kanale Mad Dog i dzisiaj mamy taki nietypowy film, ponieważ mamy dla Was fajny świąteczny konkurs, gdzie do wygrania są nagrody za ponad 500 zł. Takie jak klawiatura Mad Dog GK900, mysz gm700, podkładka gmp501 oraz gamingowy headset gh705. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć te nagrody? I już Wam mówię. Trzeba subskrybować nasz kanał oraz zostawić polubienie pod tym filmem. Udostępnić ten film publicznie na Facebooku oraz lajkować nasz fanpage oraz śledzić też nasz profil na Instagramie. No i oczywiście w komentarzu trzeba napisać, dlaczego to właśnie Ty powinieneś zgarnąć ten zestaw. A zwycięzcę naszego maddogowego zestawu wyłonimy 24 grudnia o godzinie 15:00. Jeśli wygrasz, zgłoś się do nas na Facebooku w wiadomości prywatnej. Wszystkie linki oraz instrukcje znajdziecie w opisie filmu. Przejdźmy do prezentacji produktów, które według nas byłyby idealne na prezent dla Waszych bliskich. Zacznijmy od klawiatury Mad Dog GK900. Pełnowymiarowa metalowa konstrukcja na mechanicznych przełącznikach OTEMU z charakterystycznym klikiem. Dwumetrowym kablem w oplocie z zakończonym pozłacaną końcówką USB. Cena to 199 zł. Następną naszą propozycją będzie gamingowa mysz Mad Dog GM700. Mysz została wyposażona w sensor optyczny PixArt PMW 3325 z maksymalną rozdzielczością do 10 000 dpi, którą regulować możemy w 7 predefiniowanych trybach. Mysz posiada wysokiej jakości ślizgacze oraz 7 przycisków. Dwumetrowy kabel w oplocie oraz podświetlenie LED RGB. A nabyć możemy ją za tylko 129 zł. Następną propozycją będą słuchawki Mad Dog GH705, wyposażone w najwyższej jakości mikrofon, który możemy chować. Podświetlenie LED RGB, wygodne nauszniki oraz najwyższej jakości przetworniki. Dwumetrowy kabel oraz samoregulujący się pająk. Możemy nabyć je za cenę 169 zł. Ostatnim przedmiotem, który zaprezentujemy w dzisiejszym prezentowniku, jest podkładka Mad Dog gmp501. Jej wymiary to 440 na 350 mm oraz grubość 2 mm. Posiada ona ogumowany spód, który zapobiega przemieszczaniu się naszej podkładki po biurku oraz na krawędziach została ona obszyta, żeby zapobiec strzępieniu się materiału. Kupić ją możemy za jedyne 59 zł. To już jest koniec tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. A jeśli chcesz zobaczyć szerszą recenzję produktów, które dzisiaj Wam poleciliśmy i nie tylko, znajdziesz je na naszym kanale. Wszystkie linki oraz instrukcje znajdziecie w opisie filmu, a ja, jako mikołajkowy Mad Dog, chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić do konkursu i życzyć Wam powodzenia.